Ahoj widzowie, z tej strony Primax i dzisiaj jest to filmik, jak widzicie, z speedrunem z Robloxa. Tak, kolejny taki film, czemu mi się to nie odpozwało, o, ze speedrunu z Robloxa. <laughs> Tak będziemy naprawdę na szybko speedrunować. Nie wiem, ile będzie ten film trwał, ale dobra, zaczynamy. Tak, ma być, jest to zamierzony naprawdę szybki speedrun. Tylko coś mi laguje i jest to naprawdę zaplanowane na mega szybko. Wymyśliłem to na szybko także. Dobra, robimy to. Robimy, lecimy. Speedrunujemy tak totalnie. To jest jakiś dziwny odcinek poboczny. Był ostatni odcinek ze Śmieszkowic, gdzie się stała dziwna rzecz, gdzie było opóźnienie. Ale chyba już nie ma opóźnienia, chyba to naprawiłem w ustawieniach. Więc co robimy? Speedrunujemy. Nie wiem, czy mi zaliczyło checkpointa, ale oby. Oby. Speedrunner by to jakoś przeskoczył tak totalnie, jakby to jakiś dream był. O, w czasie, w taki sposób. Ale ja trochę zlamiłem, ale dobra. Lecimy z tym. Na szybko speedrunujemy. Tak szybko, że się szybciej chyba nie da. Nie no, wiadomo, że się da, ale ja będę speedrunować. Oj. O co chodzi? Dobra. Ja to chcę zrobić jak najszybciej. O. Kurna. <laughs> Kurde. Ciągle jak się zginie, to wyskakuje jakiś mode. Dobra, ale naprawdę staram się, widzowie, to robić jak najszybciej. Ale przez to, że to... Ej! No. No, ale patrzcie, jak to myli. Ja nie wiem, czy to mnie wybije, czy nie. Wiecie? To jest mylące bardzo. No nie, no bez. Dobra, widzowie, odnalazłem w ogóle skrót klawiszowy do robienia pauz. O, dobra, przeszliśmy to w końcu. Mama mi tu weszła, ale nie powiedziała nic. Więc good. I ja to naprawdę chcę szybko zrobić, tylko teraz już mi mama weszła i trochę straciłem czasu. Ale dobra, lecimy z tym. Ludzie, to jest naprawdę będzie szybki film. Tak mi się coś wydaje. To naprawdę może być szybki film. Tak nie wiem ile, z 7 minut. Może nawet mniej. O, zjada nas typ. Dobra, patrzcie, tu jest chyba 17 leveli na tym. A ja mam już 9, więc szybko nam to pójdzie. Mam nadzieję. No. Ehe. Aha. Nie wiedziałem, gdzie skakać. Tu za długo trochę się odradza. Ale to jest już lepsze do speedrunowania. Dobra, na czekoladkę, na tył. I tu. Dobra, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Pamiętam, jak ja kiedyś to robiłem na telefonie i z tym checkpointem, który teraz jest, miałem naprawdę... No! Aaaa! Kurde! Chociaż ten film może trwać bardzo krótko, ale trudno. O to chodzi w tym filmie, że speedrunujemy. Dobra, patrzcie. Jak ja speedrunuję. Istnie. Dobra, gówna. Dobra, mamy gówna. Trzeba omijać gówna. Co tu gówien nie ma? Ty, tu gówien nie było, ale...
Dobra, wylecieć mi z kibla. Sorry about that, no. No, powinieneś przeprosić jeszcze, nie wiem. Dobra, let's swimming, dobra. Co ja tu mam zrobić? Co? What? Aha, tu trzeba po prostu tak przebiec, żeby się nie wywalić. Dobra. Na chata, co tu trener jest? No, ja trenerze speedrunuję, wiesz? Pamiętam, jak nagrywałem jeszcze, to było dzień przed Q&A za 100 subskrypcji. Nagrywam właśnie ten parkour i jakieś akwarium. Dobra, jeszcze kilka levelów doszczętnych i będzie zespeedrunowany parkour. Więc lecimy. Chyba że zespeedrunujemy dwa obby. Co jest? Możemy tak zrobić. Zespeedrunujemy dwa obby. Wy będziecie mogli mi liczyć czas. Dobra. Wy będziecie mi mogli liczyć czas. Dobra, teraz jest fajny, istny program naszego speedruna. Ej, czy tak się nie miało stać? Tak się miało stać, dobra. Dobra, rozumiem. Dobra, wchodzimy na szyb dachu. Mamy już 15 level, jeszcze doszczętnie kilka leveli i będziemy mieli to. Ale jeszcze zrobimy jeden obby, bo to naprawdę byłby krótki film. Wiecie, to naprawdę byłby krótki film. Ale fajnie, że odkryłem, jak się właśnie zapauzowuje, bo nie muszę już z tego wychodzić i w ogóle. Więc naprawdę się cieszę. Dobra, dajemy paralotnie, sobie zabieramy. Nie, no już jeszcze jej nie chcę odpalać. Teraz dopiero. Nie, jeszcze nie. O Boże, jak tu się czasu straci. Dobra. <laughs> Tu jest trochę powolno, ale co ja poradzę. Parachutę. Pozdrawiam oczywiście Kawelixa, Detorpa. Kogo by jeszcze pozdrowić? Kabelixa, Detorpa, Mati Games, jakieś Hello Kuba i ty. I dobra. I uwaga. Tyle mi to zajęło. Przechodzimy do kolejnego obby. Dobra, jesteśmy, widzowie, w Dentist Obby. Tak, jesteśmy w Dentist Obby. Będzie to kolejne, co będziemy speedrunować. Pamiętam, że on tu miał za ladą. Tak. Z tego był chyba trzeci film na moim kanale. Z właśnie tego obby. Więc ciekawie. Dobra, lecimy. Speedrun. Istny speedrun. Nie, nie chcę tego. Kurna chata. Nie róbcie mi takich rzeczy, jak ja speedrunuję, dobra? Fajnie by było. Z waszej strony. Dobra, mamy stage trzeci. Kurde, ja nie miałem na te szczęki skakać. Tu przynajmniej się trochę szybciej odradzam, a nie tak wolno. No!
Nie pytajcie się, co to było. Ja to chcę zespeedrunować, chociaż to obby już ma 27 checkpointów. Nie! Ciągle zapominam, widzicie? To już... Tutaj już trzeba też trochę mózgu użyć, bo ja nie używam mózgu, jak speedrunuję. Wiecie? Jest z tym trochę problem, ale dobra. Gdzie ja mam iść? Tu. Tak, bo to są przeźroczyste. Dobra. To się musi zespeedrunować. Dokładnie. Patrzcie, jak ja speedrunuję do wenta. Jak już są takie duże wenty, to wiadomo, że do wenta musimy wejść. To nie jest labirynt. Na szczęście. Więc co? Speedrunujemy dwa obby. Kiedyś pamiętam, jak jedno takie obby było na jeden film, a teraz to na jeden, około, nie wiem, 20-minutowy film bym zdążył zrobić z 3-4 obby. Może nawet. Chociaż nie wiem, ile to się nagrywa, bo ani razu nie wychodziłem do tego. Kurna chata, przecież to jest to. To jest to coś. Pamiętam, jak zawsze lubiłam obby tego typa. Dobra, tak by robił speedrunner. Właśnie tak. To będzie na stówę to. A. Co? Co? No! Ludzie, to jest skandal. Skandal. Metabolizm. Czekajcie, bo tu przez wszystkie tak prześwituje. Please. No wiedziałem, kurna. Kurna, wiedziałem. To by już jest cięższe trochę do zespeedrunowania. I to. Please. No ja A, to są najgorsze. To są najgorsze przeszkody do speedrunowania. Po co? No! To są najgorsze przeszkody do speedrunowania zdecydowanie. Ale i tak nie idzie mi źle. I to... No jasne, że tak. Sorry about that. Ej, dobra. Gdzie ja mam leść? Tu jest jakiś przycisk. Klikamy go. I możemy pójść tu. Dobra. Musimy omijać szczęki. No nie, bez jaj. Takiego czegoś. Niby to jest łatwe, ale ja mam jakieś dziwne... Jestem jakiś szeroki. Jestem taki jakby szeroki, dziwny. Dobra. Tu musimy wyjść. No. Zapewne. Checkpoint. Mamy checkpoint. Przez wenty? No oczywiście, że tak. A przez co by innego, jak nie przez wenty śmierdzące. Dobra. Czy to jest na czas? Please, nie mówcie, że to jest na czas. Dobra. To nie wiem, czy nie jest na czas, szczerze. A, dobra, mamy. Tu. Możecie napisać, czy to dosyć dobrze speedrunuje, czy jednak słabo. No, w jaki sposób? Ludzie!
W jaki sposób? Ja się pytam. Zahaczyłem chyba, kurde, nie wiem. Palcem u nogi! No dosłownie. Palcem u nogi zahaczyłem. No! Jak? Nie można skakać chyba. Nie. No widzowie, to jest jakieś zrąbane. No! No i jak ja mam niby takie obby speedrunować? Jak to jest zbagowane gówno. Powracam do starej taktyki skakania. Bo to tak trzeba po środku jakby. No! Jak? Ludzie, no nie da się tego. To jest jakieś zdupione. No nie. Nie, to jest najgorsze chyba obby do speedrunowania. Już tamto z tym Wordem było lepsze. Ale tutaj, jakby to zrobili dalej od tego. No oczywiście! No! O co chodzi? Chyba że ja mam unikać tego czerwonego. Tak, ja mam... O Boże! To jednak ze mnie jest chyba patafian. Ja mam unikać tego. Dobra, to ze mnie jest po prostu patafian. <laughs> To ze mnie jest po prostu patafian. No oczywiście, że tak. Ale to, że ja jestem patafianem, to już podstawa. Czy ja tu mam w serio wybrać drzwi? Jakiś korekt. O, dobra. Co jest grane? Nie no, to jest tutaj chyba jakaś pasta Ultra Blank. Tutaj to jest zdecydowanie pasta Ultra Blank. Dobra. Lecimy z tym. Musimy to zespeedrunować. Ja mam już 16 checkpoint, a jest tutaj 27, więc jeszcze trochę nam to może zająć. Te wenty, przecież one są zamknięte. Ja co ja jestem? Jakiś bezkręgowiec, że ja się tak przeciskam przez to. To ja już nie wiem. Zapomniałem, że tu jest coś takiego w tym Dentist Obby. No! O mój Boże, ale jestem zrage'owany, ale jestem zrage'owany. Bardzo, dobra. Dziwne to było. Dobra. Wow. Perhaps. No! Nie no! Tego tu nie widać. No! Widzowie. Muszę pamiętać, że te od tego Nick Game 54 obby nie są do speedrunu. Muszę wyczaić!
Znaczy może są do speedrunu, ale ja po prostu nie umiem. Mi tylko tamto poszło dobrze. A takie, gdzie trzeba czekać, to nie są do speedrunu. Następnym razem przejdziemy jakiś, nie wiem, speedrun. To jest, można powiedzieć, nowa seria, speedrunowanie. Obby. No nie! No nie, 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 nie. To się nie dzieje, widzowie, to się nie dzieje. To jest taki dodatkowy w sumie film, bo nie planowałem nagrywać tego filmu. I było opóźnienie. Opóźnienie. No! <laughs> Kolejny checkpoint, na którym zostanę do chyba 500 lat. Na 500 lat zostanę na tym checkpoincie. No serio, zostanę na tym checkpoincie na 500 lat. No dobra, może nie na 500 lat. Dobra, to mamy takie łatwiejsze. Dobra. Okej. Okej, let's do this. Nie! Zaś te pały. Ale one jednak są łatwe, po prostu trzeba to przeskoczyć. No i nie zauważyłem tego. O, tak, w końcu jest moment, w którym nas zjada jakiś pacjent, który ma brzydkie zęby. Przyznam. Fuj, bąble ma. Jeszcze ma bąble na języku, dekiel. <laughs> Dekiel jakiś. Dobra. Tu to można speedrunować totalnie. Dobra. Nie stanę na tym harpunie. Mam nadzieję przynajmniej. No ten film może trwać w sumie tak z 15 minut. Nie wiem. Staram się jak najszybciej, ale to obby jest trochę gorsze do speedrunu. 27 stage'y to ma. Więc już powoli dobiegamy do końca. Już kubki. W jaki sposób on ma ustawioną dupę? Co on ma dupę powyżej brzucha? No tak to wygląda, bo szliśmy w górę kręgosłupem. Łocie pierun. Dobra, musimy unikać tych gówien, no i jesteśmy. Jeszcze dwa stage, to już jest koniec tego parkurka. No i dupa, musiałem się skuć na takim banalnym stage'u. Się musiałem skuć. Dobra. I co? Uwaga! Bum! I zajęły mi te stage około 14,5 minuty. Zajęły mi dwa takie obby. Więc no w 15, 20 minut nie zrobiłbym chyba trzech, chyba że to byłby jakiś łatwy. Więc no, w około 15 minut, czy tam 14,5 udało nam się zrobić dwa obby. To pierwsze było łatwiejsze, z tym drugim już był większy problem. Ale co? Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jak Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję i napiszcie, czy chcecie więcej takich speedrunów, więc pa pa!